Witajcie, z tej strony StaryMarine, lecimy sobie z planszą 32 w Cydonii. Plansza oczywiście wzorowana na 32 z Plutonii, gdzie była masa cyberdemonów, nie inaczej jest w tym przypadku. Niestety wbrew moim zamierzeniom znowu musiałem nagrać komentarz nie na żywo, ponieważ zmieniła mi się sytuacja zawodowa, nie zawsze mogę sobie pozwolić po prostu na nagrywanie z komentarzem, a częściej mogę sobie po prostu zagrać wieczorem, kiedy nie mogę mówić, także najmocniej przepraszam, mam nadzieję, że jednak miło spędzicie czas. Tutaj, jak widzicie, ruszyliśmy parę głównych miejsc na tej planszy, z którego wywołaliśmy przeciwników, aby zrobić jakiś infight. Natomiast miejsce tutaj z tym mastermindem to jest miejsce, gdzie dobrze zbudować sobie jakiś bastion. Tutaj na lewo często zaczynam jako pierwszy punkt rozwalenia cyberdemona. I on jest moim głównym celem, jeśli o nich chodzi. Przy czym rozszerzam sobie też właśnie bastion, taki swój bezpieczny hub, bezpieczny punkt. Rozwalenie tych elementali też jest ważne, żeby nam się nie zaroiło od czaszek. Demony, no to tam oczywiście już formalność. Natomiast dochodzi tu często do takiej sytuacji, że rakietami musimy walczyć z czaszkami, albo po prostu rozwalaliśmy innego przeciwnika rakietami i akurat jest dużo czaszek w okolicy, niestety trzeba po prostu być ostrożnym. Tutaj już jest łatwiej, ale widzicie, wziąłem już dwie sfery, minęło półtorej minuty, ja już tak niezbyt uważam, bo nie sądziłem, że ten run po prostu wyjdzie, bo chciałem dwa te miejsca, czyli ten główny hub i to przejście do cyberdemona rozwalić na jednej sferze, czym to no nie wyszło, także luźno, luźno szedłem sobie. Tutaj próbujemy dwa fronty, te mankubusy tam też są dosyć istotne, żeby atakować cyberdemona, bo inaczej bylibyśmy zasypywani salwą pocisków. Tutaj, żeby nam nic nie wleciało, no i oczywiście jakieś czaszki, które... Tutaj mam mało życia, więc idę po sferę, która <laughs> skończyła się tak, że w sumie mnie uratowała, bo jakbym tą rakietą zarobił, to nie byłoby co zbierać. Jakieś uzupełnienie, przy czym widzicie taka jedna paczka amunicji do energetyków daje setkę naboi, a ja próbuję jednak robić tak, żeby no jak najwięcej z nich mieć, także no nie biorę, i zauważycie to w dalszej części, nie biorę jak mam mi to dać na przykład 80 czy 60 czy coś. Jeden strzał z BFG zabiera 40, także no łatwo sobie zarobić dodatkowy atak z BFG po prostu oszczędzając. Tutaj było troszkę ciężko, bo oni tak wylecieli, od razu rakietę Revenanta z tyłu. No i czyścimy, czyścimy sobie na spokojnie, powoli.
Rozwalamy. Jest to plansza wymagająca, przy czym weryfikuje ją ten segment finałowy. Taka plansza z kilkoma cyberdemonami. Niestety jest to bardzo demotywujące, jak po wielu ciężkich walkach was tam rozwalą, no ale lecimy bez save'ów, no to lecimy bez save'ów, tak? Także lecimy dalej, trzymamy poziom, no i do przodu. Tutaj mamy nieźle pozasłaniany widok przez te leżące zwłoki demonów. Tutaj niestety też przy cyberdemonie, dlatego wychodzę, tutaj jest naprawdę już super zasłonięcie tymi pikselami. No i po nim, i po nim. Lecimy dalej, po lewej mamy mankubusy. Kto tam chyba to była jakaś czaszka, tak, to była czaszka taka niesforna, która chciała nam wszystko zepsuć. Tam po przeciwnej, nie wiem czy zwróciliście uwagę, próbował nas zaatakować Arachnotron. Na szczęście bezskutecznie. Czaszka się sama wpakowała. No więc docinamy tego typa, Chaingana. No i spokój, i spokój mamy. Lecimy sobie dalej. 43 życia, no nie ma szału. Tutaj trzeba uciec. No mogło być kiepsko, byśmy tym zarobili. Revenanci to taka ciekawostka na tych schodach, na których on był. Zwykle jak tam jest masa przeciwników, to revenanci jako pierwsi, zwykle, zawsze praktycznie, się łapią, że po tych schodach można wejść. Nie są to Hellknighci, nie są to baronowie, są to revenanci. Nie wiem, czy oni mają jakąś inną inteligencję w Doomie, czy są jakoś sprytniej napisani, ale coś jest. Wzięliśmy kolejną sferę, także czwarta sfera już, to jest bardzo, bardzo dużo, trzy tylko zostały, przy czym jedna na tym finałowym segmencie, tym finałowym etapie. Całkiem fajny infight mieliśmy, Revenanta z Baronem. No i próbujemy dalej. Tutaj był fart praktycznie, ale dobrze, dobrze, że się udało. Cóż teraz? Uzupełniamy, ale widzicie, była druga właśnie paczka, która by nam dodała tylko 18. Zostawiłem ją, także naprawdę tutaj jest dużo amunicji, ale dobrze ją oszczędzać, żeby jednak być w tej lepszej sytuacji, bo przed nami jeszcze dużo, dużo ciężkiego. Tutaj poza tym centrum, w którym zaczynaliśmy, tym miejscem centralnym planszy, jest największa ilość rakiet, jakie można zdobyć. Także tutaj się będzie wracać w to miejsce. Mankubusy spróbuję tu ich trochę zinfajtować z tymi o cyberdemonami tam, ale no bez skutku, bez skutku.
Ostrożnie trochę ten, ale oni mi jeszcze dojadą. Niestety te mankubusy też mi trochę dawały takie wrażenie, że to nie będzie udany run. Że to nie będzie udany run. A tutaj naprawdę no tak jak mówiłem, po kilkunastu minutach ciężkiej walki dostać czapkę w ostatnie 30 sekund, no to jednak demotywuje. Także no naprawdę ta plansza ukończona bez save'ów to jest coś. Tutaj <laughs> całkowicie mnie zaskoczył ten gość, bo zapomniałem, że on jest. Dobrze, że nie zarobiłem rakietą. I teraz będzie takie wejście takie naprawdę ryzykowne z shotgunem już na farta, ale nie został pokonany tym pierwszym atakiem, potem była rakieta. Tutaj jest ciekawa sprawa, bo ten cyberdemon, jakbym go zaatakował z China, to on by się bił z tymi baronami, którzy o tam się za nami pojawili, bo on był przed nami, baronowie za nami, ale niestety to skopałem, no bo to było po prostu źle zrobione i on wyjdzie tymi ciemnymi drzwiami teraz. Natomiast mówię, Cydonia, w sumie nie mówiłem tego jeszcze, Cydonia na tej planszy mi pokazała, ile mi ten VAT dał pod kątem skilla. Ja się, jak pamiętam, że 32 z Plutonii katowałem prawie godzinę, a to, no w sumie ta plansza jest bardziej taka zbita, taka w sobie, ale Cydonia taka właśnie jest. To szybciej idzie, ale wyzwanie nadal jest bardzo duże, a to mi zajmie no 19 minut, coś takiego chyba. Także no różnica kolosalna. Tu atakuję tych baronów przez chwilę rakietami, bo one mają dosyć daleki dystans do nich i jakbyśmy dalej tak walili, to po prostu oni by się mogli przesunąć i dużo rakiet by spudłowało, a dopóki ich tam jest kilku, no to jednak wiemy, że są naprawdę małe szanse, że ja w któregoś nie trafię. Tutaj już daję spokój i wychodzę od tej normalnej strony, zamykamy temat. <coughs> Najmocniej przepraszam. Tutaj dokładnie taka sama sytuacja, to są kolejni baronowie i to już ostatnich, nie, jeszcze jeden będzie, którzy zejdą od rakiet. I tu jest tak samo, że dopóki jest ich dwóch, jest bardzo małe ryzyko, że ja nie trafię. Jak się zrobi jeden, no to już będzie ciężej, no ale mówię, nie mogę też wszystkich energetyków w tych wstępnych fazach planszy zmarnować, bo po prostu nie będzie czym walczyć potem. A przynajmniej wolę mieć taki komfort, że jednak mam tą amunicję, mam te naboje i mogę bezproblemowo walczyć, nie obawiając się przynajmniej o to, że zabraknie mi amunicji. No to jest jednak istotne. Natomiast sama plansza, jak już wspomniałem, fantastycznie Odzwierciedla to, co było w 32 w Plutonii. Bardzo podoba mi się inny wygląd. Nie zauważyłem tu odniesienia do innych plansz z Dooma, chociaż trochę do jedynki z Plutonii widzę, ale ten taki segment, gdzie było dużo tych zwłok demonów, to było oczywiście praktycznie identyczny, z lekkimi zmianami oczywiście. Duża część planszy 30 z Plutonii, czyli tej finałowej. Fajnie to wyszło. Naprawdę dobrze to zrobili. Mi się podoba bardzo. A teraz zamykamy temat z dwoma panami. Tutaj jeszcze dostanie z shotguna. To chyba, a nie, z BFG dostał. Nie dostał. Dostał, ale tak tylko rykoszetem. Dziwne podejście do shotguna, ale teraz chyba skoczę po rakietnicę z tego, co kojarzę, bo nie chciałem też, żeby to przejście tak strasznie długo trwało. Ja tą planszę miałem przećwiczoną, fakt, ale też wiedziałem po prostu, że na końcu to wszystko się może rozsypać, że to może po prostu nic z tego nie wyjść, także no już leciałem trochę szybciej. Dobra, tu mamy sferę, zostały nam jeszcze trzy. Wracamy chyba po jakieś rakietki, tak? No, mogłem jeszcze trochę dosztukować, ale moim celem teraz jest Mastermind, do którego polecimy. On nawet z odległości z tego swojego Chainguna może nam naprawdę niezłą krzywdę zrobić. Co prawda sfera, której teraz nie wziąłem, odblokowuje 4 Archvile i masę Chaingunnerów, przepraszam. I próbuję tutaj tego Masterminda zinfajtować z Archvile'ami. To wyjdzie i bardzo mnie to cieszy, że to akurat się udało oraz że fajnie wygląda, dwa, że mi jest łatwiej. Natomiast dając im się bić, ja idę właśnie robić tych 4 Archvile i tych Chaingunnerów. Ciężki temat o tyle, że oni są w ciasnych korytarzach. O, bardzo ładnie się biją. Revenanci, Archvile i Mastermind. My idziemy, żeby już nie marnować czasu, niech oni sobie robią po tą sferę, otwieramy tych Archvile i to jest masakra, bo ci Archvile'owie po prostu mogą się rozejść i wskrzeszać wszystkich, także jeśli ich szybko nie usuniemy, to możemy potem mieć przeciwników niespodzianki, którzy tam po prostu wyjdą i sprawią duży kłopot. Tu kilku chainów dostanie zaszczyt praktycznie, że zostaną rozwaleni z pojedynczej rakiety, także no może to jakoś Ma znaczenie, może nie, raczej nie ma, bo ich jest masa, ale fajnie to wyszło. Dobra, ich mamy rozwalonych, jakiś tam jeszcze leci, ale najważniejsze, że są Archvile'owie rozwaleni, że my mamy spokój. Możemy dalej jakoś praktycznie kontrolować to, jak ta mapa idzie. Cyberdemon żyje. O dziwo, żyją też Revenanci i Archvile. Oni się chyba po prostu przestali bić. Może on po prostu pozabijał tych, co chciał. Nowi nie zaczęli z nim walczyć, a wszystkich wskrzesił Archvile, także no ale Archvile tam jeszcze ciśnie go, widzę ostro. Nie wiem, czemu Mastermind go nie atakuje, może po prostu nie jest taki głupi i wie, że my jesteśmy głównym celem. Także powoli sobie, powoli sobie kończymy ten temat. Trzeba to po prostu wziąć i zrobić. No i zamknąć ten segment. Chyba już będzie koniec z nim, na całe szczęście, tak, elegancko. O, ci się właśnie z nim bili. Jakim to wyszło, takim to wyszło, nie nam oceniać. To nie jest nasz temat, żeby to oceniać niestety. Chociaż mogli się jak na moje oko bardziej postarać. Tutaj uzupełnienie rakiet obowiązkowe i tu się rakiety skończyły, jeśli się nie mylę, w tym centralnym punkcie też się skończyły, także no z rakietami zaczyna być w tym momencie kiepsko, ale 40 parę to nie jest jeszcze bardzo źle. Nie jest jeszcze bardzo źle. Tutaj wykończyć tego. Tam za nim jest jeszcze Cyberdemon i to jest drugi, któryś kolejny, który padnie z rakietnicy. Po prostu ich jeszcze nie cisnę z BFG. Za tymi kratkami, gdzie był Archvile i Revenanci i po drugiej stronie jest taki sam motyw, jest ten finalny segment. Ta finałowa część, gdzie zobaczycie, co się stanie, jeszcze wam nie będę mówił, ale będzie gruba walka. Rozwalamy tego gościa. Tutaj rakiety by mi się przydały, więc on będzie dojechany z plazmagana. Jeden zestaw rakiet dodało nam 5, także no nie ma to tak naprawdę wielkiego znaczenia. Musimy to uważać na Revenantów i właśnie tego Cyberdemona, żeby nas to nie zaskoczyło. Tam Archvile się bije z Revenantami, widać życie na małej przestrzeni razem trochę ich skłóciło ze sobą, jakieś tam się niesnaski pojawiły, oczywiście na naszą korzyść.
Zostały nam dwie sfery. Jedna w tym zamkniętym już potem pokoju. Właśnie to finałowe pomieszczenie jest o tyle ciekawe, że po uwolnieniu przeciwników, którzy się infajtują i okej, ale po uwolnieniu ich zamykają też się drzwi, które z tego co zaobserwowałem otwierają się same po około 45 sekundach, czyli możliwe jest, jeśli przeżyjecie to około 45 sekund, bo nie wiem dokładnie, liczyłem na oko, to można stamtąd wyjść i ich rozwalać z odległości w teorii, ponieważ nigdy tego nie zrobiłem, nigdy mi się też nie udało. Natomiast jak się generalnie bawiłem planszą, to mi tak wychodziło, że przez 45 sekund one są zamknięte, a potem możemy, prawda, opuścić pomieszczenie lub chyba też uciec do wyjścia, ale nie to było moim celem przed rozwaleniem wszystkich przeciwników oczywiście. Tutaj z prawej widzicie jest Archvile, on nikogo nie wskrzesi, tylko jest zagrożeniem dla nas. Także musimy też o nim zawsze pamiętać. A już łatwo. Powiem wam, że naprawdę Cydonia mi tak wyrobiła skilla, że całkiem inaczej podchodzę do Archvile, cyberdemonów i tak dalej. Już lecą jak muchy, może trochę przesadzam, ale na pewno mam dużo więcej takiej wiary w siebie i chodzi o Dooma i szybciej to idzie. Archvile padł. Został nam tu malutki, znaczy malutki, no bo jeden. <laughs> Został nam jeden cyberdemon. Tylko tutaj mamy ciekawą sytuację, że Revenanci rozwalą Archiego. O, tutaj chyba właśnie to nastąpiło. Był na linii, oberwał. No i teraz ciśniemy tych niedobitków już do końca. I koniec. I teraz nikt nas nie będzie ostrzeliwywał w tym zamkniętym pokoju na końcu planszy. Dobra. Tutaj nie biorę, czy wezmę? Nie, nie wziąłem, bo dałoby to nam 89 zamiast 100, także wolałem przeoszczędzić, tym bardziej, że tutaj mówię, jeszcze używam. Tutaj są jeszcze małe naboje, tutaj przy tym się, o właśnie wziąłem. Także kolejny cyberdemon praktycznie szybko pójdzie, patrzcie. No i żebym ja to tak robił, jak robiłem Plutonię, to ja sobie tego nie wyobrażam. Widzicie, wszystko jest odliczone. Nie wziąłem tych 69, tylko będę czekał na setkę. Trzech Archvili nie ma tak naprawdę sensu, oni mają bardziej przestraszyć niż coś zrobić, bo oni nie mają nawet żadnych stworków do wskrzeszenia w okolicy.
Więc lecą. Nie wcisnę guzika, ponieważ nie wziąłem żółtego klucza, który był w miejscu jednego cyberdemona, mianowicie tutaj. I tutaj mając już wszystkie kluczyki, 200, 200, trzeba uzupełnić rakiety. Chyba nie będzie gdzie rakiet uzupełnić, natomiast energetyki na pewno trzeba uzupełnić przed tą ostateczną walką. I tak, tutaj są jakieś energetyki, elegancko, do 600. Tutaj już mi chyba wszystko jedno, czy wezmę za mało, czy za dużo, bo i tak nie wrócę. Więc już całe planowanie się skończyło, jesteśmy naładowani i sru. Otwierają się ściany, ruszamy się trochę, żeby zrobić infight i to poszło błyskawicznie. 20 sekund to wszystko trwało. To jest naprawdę, o to była ważna walka chyba. To ważne uderzenie cyberdemona, gdzie praktycznie dwa razy dostał, raz rykoszetem, raz centralnie, jeden padł. Ja tego nie widziałem, dopiero jak oglądałem potem, to już jak nie byłem w emocjach, dwóch, trzeci padł nie wiem kiedy, a tu czwarty. I zostało mi tych dwóch baronów, którzy praktycznie zamykają temat. Ostatnia sfera. Wyjrzenie na zewnątrz. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Na razie, cześć.